Teraz wysuszymy sąsiadom, nie? I siedzą sobie dwa kurwa gołębie na drzewie, idzie ślepy, nie? I tak gołębie sobie myślą, sramy? Sramy, i lecą, sru! A ten, a ślepy, unik, unik, idzie dalej. Ty kurwa Stefan, co jest? Nawrotka, nawrotka. I znowu sru! A kurwa ślepy, unik, unik. Kurwa Stefan, p***many, leć po kumpli, nie? Zwołali kurwa całe wszystkie ptaki z osiedla i napierdalają w tego ślepego, mając unik, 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 unik. Biły się gołębie, całe kurwa, całe stado się kurwa z całego miasta zleciało. I napierdalają ciągnie, kurwa ślepy jakby nigdy nic, robi uniki, kurwa piłety, napierdala czyściutki. W końcu się kurwa zmęczyły i tak mówię, no chuj, no trudno, jak z tego morał? Ślepy gówno widzi.
Witam was ponownie już w trzeciej recenzji marki Pink Fury. Dzisiaj będzie kolejny nowy smak, mianowicie będzie to Mint Men. No Pink Fury, no już mówiłem Pink Fury.
I'm a mint man.
Proszę bardzo,
Myt, myt.
dam panom do zapachu. Te recenzje wszystkie Pink Fury tutaj nagrane w Warszawie chłopaków. Postanowiłem, że ja nie będę się udzielał. Chłopaki będą mówić, ja będę takim konsjerżem.
O!
Ło, no to pierwszą akcję mamy.
Dobra.
Mówisz wow, a ja powiem wow.
Więc słuchamy cię, Konradzie, odnośnie zapachu.
Mówisz, że jest miętowy, a może pachnie jak Colgate? Nie, jest, chyba pachnie taką pastą do zębów, taką miętową pastą do zębów.
A może...
Ty mówisz Colgate, ja mówię Tic Tac.
Nie. Nie mów o TikTokach.
Ale nie, spoko zapaszek, spoko, spoko.
W zapachu nie jest taki mocny, nie? Jest taki
Nie, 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 nie.
Bardzo delikatny, bardzo zbalansowany.
delikutaśny. Delikutaśny, no dobra, no to takie...
Ja lubię dość mocną miętę i czasami dwa nie ponosi, a to nie, to takie jest takie...
Mhm,
Fresh.
taki smooth.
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 Musi, musi.
Proszę bardzo. Setup standardowy, ATV3, ATV3, nano Caterpillar w środku, Copper GT, malutkie chmurki robimy, nie będziemy tutaj
Kusi, kusi. <laughs> Właśnie.
O, w ogóle w zapachu. Taki Colgate.
czuć świeżość przy wdychaniu. Znaczy,
Czy myjecie zęby? Pewnie myjecie, mam nadzieję, że myjecie, tak? Jak się myje ząbki, to jest tak kurwa świeżo. To jest tak samo, no tak, no, a potem jak umył ząbki, jest fajnie. Taki kurwa miętowy, fajny Colgate'cik.
typowy taki Colgate'cik, nie?
No, taki Colgate, albo jak takie mocne tik-taki. Ja będę za tik-takami w tej recenzji. Koniec, kropka.
Słodki? Czuć słodycz?
Leciutko. Takie dwa, takie mocne 2 na 10.
Delikatnie. Nie, no tak. Ale ma jedną zaletę, po paście do zębów, kurwa zęby skrzypią, no, a tu nie.
Czyli co, od dzisiaj nie myjecie zębów, palicie Mintmana. Nie oświrowałem, zęby trzeba myć.
No ale wiesz, no ale dobra, normalnie myję zęby, to wiesz, napierdalam pastę na szczoteczkę i na kuźnię.
Widzieliście tę sekundę ciszy?
A teraz sobie walnę, wiesz, walę sobie bucha i zanim wypuszczę, pierdolę sobie ząbki na sucho, nie z wodą i...
Czyli najpierw buch i zęby, czy najpierw zęby, później buch?
Na sucho z wodą. <laughs> Co?
Najpierw buch, potem zęby, a potem znowu buch.
Nie, buch i będę wypuszczał dymek w trakcie mycia ząbków, nie?
Tak jest, o to chodzi.
Czyli wciągasz, myjesz zęby, ale to wtedy już nie wypłynie to wszystko.
Słuchajcie, ale słuchajcie, efajek z szczoteczką do zębów.
Rozłoży się liquid w środku.
Możesz brać bucha i jednocześnie myć zęby.
Ale to było dobre, nie? Wiesz, myjesz zęby i ciągasz.
No.
No to w takim razie tworzymy prototyp. Opatentujemy go.
Jestem za.
Żmija leć po wiertarkę, idę poszukać problemu.
Oczywiście plus 8, czemu wiertarkę?
Co? No bo trzeba dziurki nawiercić, nie?
A może zamiast...
Dopływ powietrza.
A może zamiast tego włość na szczoteczce nakręcić grzałkę i waty tam nakurwić.
I to takie taką watą z grzałkami myjesz zęby.
Nie no.
Na gorąco, panowie, na gorąco. I panie, przepraszam, bo tam jakieś są panie.
Prać można na gorąco, to i zęby można mieć na gorąco.
<laughs>
Kurwa, to...
Stary, dzisiaj cię na krochmale, kurwa. <laughs> Na tarę, kurwa, i będziemy prać. O no, bigosik by opierdolił.
Dobra. Tak.
Tak. Nie, dobry jest, dobry jest, naprawdę jest.
Tak, dobra. Macie jakieś kebaby tutaj całodobowe?
No, do kiedy jest Habiba?
Całodobowy to nie, już może być zamknięty, już może być zamknięty, no.
Tak może być.
Jeszcze 11 nie ma. Zobaczcie, jest godzina zaraz 11, my nadal kręcimy.
Takie poświęcenie. Takie poświęcenie.
Poświęcamy się dla was.
A?
Wypuścimy, myślę, że 4 recenzje Pink Fury i myślę, że uda nam się jeszcze nagrać jakieś inne liquidy. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W kolejnym odcinku będzie tytoniówka waniliowa, również nowy smak. Robimy serię 4 nowych smaków od Pink Fury. No i chłopaki jak na razie myślę, że są mile zaskoczeni marką.
Jo, mi się nazwy podobają, ale ty, o, to nie, to jest, mi się podoba mi się to.
Bardzo, bardzo.
Takie, haha.
Ten twarz, nie?
No.
Bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale w Pink Fury teraz zmieniło trochę etykiety i zamiast no, full nazwy smaku jest taki jakiś ludek, jakaś skaryfikacja, nie wiem co to jest, w ogóle nad tym to jest babka, też jest babka.
Ale nie, no tak na pierwszy rzut oka patrzysz, taka prosta etykieta, biała, jakieś kolorki, ale fajne grafiki są, nie serio.
Też jest babka.
Podoba mi się.
Pozdro dla grafika Pink Fury, dobra. Kończymy tym miłym akcentem i zapraszam was do kolejnej pardon recenzji.
Teraz ja zakończę. No to trzymajcie się, komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie nasz kanał.
Tego już rok czasu nie było tekstu.
<laughs> Na razie.
Ej, zapomnieliśmy o jednej rzeczy.
Jakiej?
Dla naszego fana pierwszego z Ameryki.
A, tak.
A tak, tak zwane E.
Nie mów, tylko pozrób. 3, 4 i dawajcie. Tak, klasyczny no jets, moi drodzy. Niestety ja nie mam papierosa, więc nie zrobię tego.
Dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy. Dobranoc, życzymy miłych chwil spędzonych z...
Semeniu!
O Boże, nie wyszło mi. <laughs> Dobra, koniec cięcie.